Cześć!
Cześć! Witamy Was w kolejnym odcinku Nessi Zoom. Dzisiaj razem z Anią pokażemy Wam trzy rodzaje krótkich legginsów. Model O S K Z, O S K D oraz O S K K. Pokażemy podobieństwa, a także czym się od siebie różnią. Zapraszamy na dzisiejszy film.
Nasze krótkie legginsy zostały wykonane z dzianiny nowej generacji Flexible cztery K Ultra H D. Zastosowana w niej technologia cztery K zapewnia nadruk klasy premium, a jej unikalne możliwości i rozdzielczość pozwalają nam na tworzenie wzorów z efektem trzy D. Materiał jest elastyczny, świetnie dopasowuje się do ciała, zachowując niczym druga skóra, a przy tym jest delikatny i doskonale oddycha. Model O S K Z, czyli legginsy zero, sprawdzą się idealnie podczas treningów w upalne dni, jak również przez cały rok na zajęciach indoor. Posiadają szeroki pas z wysokim stanem, z przodu odblaskowe logo, a także jedną pojemną kieszonkę zapinaną na zamek, która pomieści telefon, chusteczki czy klucze. Legginsy O S K D, czyli dwie trzecie, są kompromisem spośród krótkich legginsów, jeżeli chodzi o długość nogawek. Wewnętrzny klin wykonaliśmy z delikatnej i miękkiej dzianiny Brisk Soft, dzięki czemu mamy zapewnioną jeszcze lepszą cyrkulację powietrza. W pasie znajduje się sznurek dla lepszego dopasowania do sylwetki. Z przodu na nogawce daliśmy odblaskowe logo, a z tyłu znajduje się kieszonka na zamek, do której bez problemu zmieści się telefon. O S K K to ostatni prezentowany model krótkich legginsów. Pasuje do każdego typu sylwetki, aktywnie wspierając podczas wysiłku. Tu również do wewnętrznych paneli wykorzystaliśmy dzianinę Brisk Soft, która szybko odprowadza wilgoć i zapobiega otarciom. Sznurek w pasie jako dodatkowa regulacja sprawia, że legginsy pozostają na swoim miejscu przez cały trening. Z tyłu po obu stronach znajdują się kieszonki zapinane na zamek, do których schowasz telefon, klucze lub inne przydasie. Z przodu standardowo mamy odblaskowe logo dla zwiększenia widoczności. Dodatkową zaletą tego modelu są silikonowe taśmy u dołu nogawek, które zapobiegają podwijaniu się czy podciąganiu do góry.
To wszystko na dzisiaj i do zobaczenia wkrótce. Pa!